Cena laserowego usuwania żylaków jest bardzo różna. Zależy to od, oczywiście od rozległości i metod, jakie wykorzystamy przy takim zabiegu. Jeśli żylaki, sam, sam zabieg jest relatywnie prosty, nie wymaga wielu metod, wystarczy na przykład zamknięcie tylko jednej żyły za pomocą lasera, koszt takiego zabiegu będzie z puli niższych cen. Natomiast jeśli zabieg jest skomplikowany, jeśli żylaki są duże, rozległe, obejmują kilka żył w kończynie głównych, na przykład żyłę odpiszczelową, odstrzałkową, do tego jeszcze są szerokie i wymagają zastosowania innych metod, jak na przykład laserowego, poza laserowym leczeniem jeszcze skleroterapii i leczenia za pomocą pary wodnej, to wtedy taka cena zabiegu będzie z zakresu tych wyższych. Każdy pacjent jest inny i każda noga jest inna i wymaga odpowiedniego indywidualnego podejścia, w związku z czym także wycena powinna być indywidualnie dostosowana do potrzeb i możliwości, jakie możemy pacjentowi zaoferować.